Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w magazynie Dzieje się na Mazowszu. Dzieje się mnóstwo. W najbliższy weekend będzie się działo tak wiele, że naprawdę trudno będzie wybrać, dokąd się wybrać. Na przykład dwudziestego trzeciego w sobotę od samego rana będzie trwała akcja Czysta Wkra. I będzie można przy tej okazji wziąć udział w spływie kajakowym. No i przyjemność to jest niewątpliwa na zakończenie ognisko, a w międzyczasie sprzątanie i rzeki, i brzegów, i nurtu, i dna. Mnóstwo, mnóstwo pracy, ale takiej, którą widać i która jest fantastycznie oceniana później przez turystów. Co jeszcze dwudziestego trzeciego się wydarzy? Drodzy Państwo, otwiera się Julinek Park, czyli w otulinie Puszczy Kampinoskiej będzie można pojawić się w dawnej bazie cyrkowej i tam weekend cyrkowy, dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego kwietnia. W tym samym czasie próbne otwarcie Farmy Iluzji, to już inny rejon Mazowsza, Mościska, i obydwa miejsca fantastyczne dla rodzin z dziećmi. Ale niektórzy być może planują już wielką majówkę, bo to przecież za momencik. A w czasie majówki, na samym początku, można się wybrać na przykład do Sochaczewa, a konkretnie do Muzeum Kolei Wąskotorowej. I tam można zobaczyć największy w Polsce zbiór zabytków związanych właśnie z takimi kolejkami wąskotorowymi. A poza tym można wsiąść do niebyle jakiego pociągu i pojechać na niebyle jaką wycieczkę. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale kolej w Sochaczewie, kolejka wąskotorowa ma już sto lat. Trochę więcej nam o tym opowie człowiek, który z Muzeum Kolei Wąskotorowej w Sochaczewie jest na co dzień związany, pan Łukasz Popowski. Dzień dobry. Witam serdecznie. Panie Łukaszu, sto lat historii kolei wąskotorowej. Jak to się w ogóle stało, że w Sochaczewie powstała kolej wąskotorowa, bo zwykła y, kolej już kursowała tamtędy i to była ważna stacja.
Tak, zwykła kolej to tysiąc dziewięćset drugi rok, kolej warszawsko-kaliska. Natomiast wąskotorówka sochaczewska, jeśli chodzi oczywiście o kolej powiatową, czyli zbudowaną przez tutaj Polski Zarząd Powiatu Sochaczewskiego, czyli takie ciało, które nazywało się wcześniej Sejmikiem Sochaczewskim, no to można powiedzieć, że od pomysłu, czyli tysiąc dziewięćset dziewiętnasty rok, okres no tuż po odzyskaniu niepodległości, poprzez realizację, czyli tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok to jest rozpoczęcie budowy tej kolei, tak jak już mówiłem, Pomysłodawcą, inwestorem był Sochaczewski Powiat. Decyzja podjęta została w łonie Sejmiku Sochaczewskiego, czyli tego właśnie ciała zarządzającego powiatem. I właśnie pierwszy pociąg w ramach ruchu planowego z Sochaczewa do Tułowic, czyli na części szlaku, który właśnie wtedy jeszcze nie był ukończony, to pierwszego października tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. No i właśnie w tym roku będziemy mieli pierwszego października dokładnie właśnie sto lat od tegoż wydarzenia. Kolej na pełnym układzie torowym prawie trzydziestu trzech kilometrów szlaku zbudowano do tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, dotarła do Puszczy Kampinoskiej, do Piasków Królewskich, a linią odgałęźną od Tułowic do wsi Kamion dotarła również do miasta Wyszogród i w ten sposób właśnie powstał ten pełny układ torowy. I teraz dlaczego ta kolej tutaj powstała? W tysiąc dziewięćset czternastym i tysiąc dziewięćset piętnastym roku Sochaczew był miastem frontowym. Podczas pierwszej wojny światowej między wojskami rosyjskimi i niemieckimi były tutaj bardzo intensywne walki właśnie na linii frontu, która przebiegała wzdłuż rzek Rawki, Bzury i miasto było bardzo, bardzo zniszczone. Po odzyskaniu niepodległości podjęto trud odbudowy Sochaczewa i właśnie wspomniany Sejmik Powiatu Sochaczewskiego zarządzał w Piaskach Królewskich w Puszczy Kampinoskiej tartakiem parowym. Stamtąd chciał transportować drewno na odbudowę Sochaczewa. I właśnie, żeby wygodniej to robić, no, drogi ówcześnie w powiecie były jedynie trzy bite, reszta to były drogi nieutwardzone. I dlatego postanowiono z materiału staroużytecznego, z rozbieranych kolei polowych i tutaj jednej z kolejek takich polowych wojennych, wojskowych w powiecie i tych z materiału staroużytecznego nabytego od Ministerstwa Kolei Żelaznych, które takim materiałem dysponowało i sprzedawało go po bardzo okazyjnych cenach. No właśnie udało się tutaj kolej wąskotorową z Sochaczewa do Puszczy Kampinoskiej, do owych Piasków Królewskich, gdzie był tartak parowy, wybudować. No też jak już wspominałem, dodano również linię odgałęźną do Wyszogrodu, aby też ta funkcja transportu pasażerskiego, a nie tylko tego właśnie towarowego związanego z przemysłem drzewnym, żeby też również była eksplorowana i wykorzystana. No i kolej w ten sposób połączyła dwa miasta podobnej wielkości ówcześnie, czyli Sochaczew i Wyszogród. No i tak to się wszystko, wszystko zaczęło od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku na pierwszym odcinku, od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku już na pełnej długości szlaku kolej funkcjonowała aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, mając no, różne tutaj ciekawe zdarzenia w ramach właśnie swojej działalności. W tym trzeba powiedzieć, że pięć prób likwidacji jeszcze w okresie właśnie kolei powiatowej, później od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku kolei dojazdowej przejętej przez P K P, jak i inne koleje wąskotorowe i w ogóle koleje państwowe wtedy w Polsce. Więc, więc, więc było aż pięć prób likwidacji. Musiało do tego stulecia po prostu dojść.
A proszę powiedzieć, dlaczego na wszystkich zegarach na stacji w Sochaczewie, stacji w Muzeum Kolei Wąskotorowej jest ustawiona dokładnie ta sama godzina?
Tak, no to jest rzeczywiście nieprzypadkowo, gdyż właśnie ostatni kurs rozkładowy z Sochaczewa do Wyszogrodu odbył się trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku o godzinie piętnastej trzydzieści pięć. I teraz i wszystkie zegary stacyjne, ale też wszystkie pięć zegarów ze wszystkich pięciu stacji, bo tyle było na kolei sochaczewskiej. Wszystkie te pięć zegar-, pięć zegarów jest tutaj na naszej wystawie stałej Sochaczewskiej Kolei Wąskotorowej tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa pięćset osiemdziesiąt cztery i tam również ustawiona jest piętnasta trzydzieści pięć, żeby upamiętnić właśnie godzinę, w której odjechał tutaj ostatni rozkładowy pociąg. No niemniej należy cieszyć się, że przejęło naszą kolej Muzeum Kolejnictwa w Warszawie, dzisiaj stacja muzeum, i od początku po likwidacji właśnie ruchu planowego, po tej dacie rozpoczęto organizację jednostki muzealnej, którą otwarto dla zwiedzających szóstego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku i to muzeum kontynuuje tradycję kolei sochaczewskiej. Nie było tutaj u nas przerwy, przerwy w kursowaniu, kursowaniu pociągów wąskotorowych od samego początku, od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku.
Co dzieje się na terenie muzeum? Bo oprócz tego, że można tam zobaczyć najwięcej w Polsce zabytków związanych z koleją wąskotorową, z jej historią, to również dzieje się tam mnóstwo przeróżnych rzeczy. Są zajęcia, z okazji stulecia powstaje też niezwykła zupełnie makieta. Chociaż ona powstaje już od ładnych paru lat, bo to nie jest tak hop siup, żeby wybudować kilkudziesięciometrową makietę kolejową, proszę Państwa. Chyba najdłuższą w Polsce już.
No tak, rzeczywiście muzeum działa prężnie od lat. Żeby tutaj poszerzyć działalność muzeum, w dwa tysiące piętnastym roku udało się otworzyć zaadaptowany na potrzeby właśnie działalności muzealnej nowy budynek z fragmentem działki przekazanym muzeum przez Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego.
Tu przy udziale środków zewnętrznych, unijnych udało się ten budynek zaadaptować. Centrum Edukacyjno-Turystyczne się ten budynek nazywa. Zatrudniono nowych pracowników, no w tym między innymi mnie. I właśnie tę działalność muzeum udało się poszerzyć o działania właśnie tego typu, jakie pani wymieniła, to znaczy pojawiło się więcej imprez plenerowych, choćby tu lokalnie organizowana Noc Muzeów, Dzień Dziecka w stylu retro, Mikołajki z wąskotorówką, oczywiście również programy edukacyjne, takie jak wakacje z wąskotorówką, ferie z wąskotorówką. W ramach tych programów i na co dzień również realizowane lekcje muzealne, oferta właśnie tychże zajęć i tutaj również nowe, nowe wystawy, tak? To, to też, to też ważne, że, że nie, nie, nie jest to proces skończony, co prawda jeśli chodzi o działalność wystawienniczą, to cały czas coś robimy w tym zakresie, żeby program, przyjęty program wystaw zrealizować, tych wystaw stałych oczywiście. Natomiast już udało się zrealizować wystawę Dzieje Sochaczewskiej Kolei Wąskotorowej tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery, czyli w tym okresie, kiedy kolej była środkiem transportu publicznego. Jesteśmy w trakcie realizacji obecnie wystawy Po torach przeszłość ziemi sochaczewskiej, czyli wystawy turystycznej, bo przecież nasze muzeum, nie wolno zapominać, że ma taką właśnie też funkcję. Jest tutaj najważniejszą atrakcją pociąg retro, który można w zabytkowym tutaj, w ramach zabytkowego składu, zabytkowych pojazdów kolejowych przemieścić się ze stacji Sochaczew Wąskotorowy, czyli obecnej, obecnego terenu muzeum, aż na skraj Puszczy Kampinoskiej. Także ta funkcja turystyczna też zachęca do tego, żeby prezentować atrakcje właśnie turystyczne, które mijamy po drodze, o których przewodnicy też opowiadają w wagonach podczas przejazdu tym pociągiem. I ta wystawa właśnie ma taką tutaj nieść ze sobą treść. I głównym elementem takim merytorycznym, ale też w sensie powiedzmy takiej scenografii, podniesienia atrakcyjności tej wystawy jest właśnie rzeczona makieta, o której pani wspomniała. Makieta nazywa się Sochaczewska Kolej Dojazdowa, gdyż nawiązuje do tego okresu działania kolei sochaczewskiej, bo jest to makieta, dodam szerzej, że, która przenosi w realia modelarskie kolej sochaczewską, rzeczywistość kolei sochaczewskiej końcowego przedmuzealnego okresu działalności. Stąd właśnie nazwa Sochaczewska Kolej Dojazdowa, jak wcześniej nazywała się kolej. Ta właśnie makieta, ta właśnie makieta jest głównym takim elementem tej wystawy, której pierwszy etap też w tym, w tym roku będziemy budować, na razie w zakresie scenograficznym, a makieta już właściwie w tym roku będzie ukończona, bo w, w ramach właśnie pierwszego etapu budowy tej wystawy jeszcze dwa moduły tej makiety będą w tym właśnie roku zbudowane. No i dzięki temu no, jeszcze ta makieta będzie dłuższa niż jest obecnie. Obecnie ma pewnie około siedemnastu osiemnastu metrów, będzie miała ponad dwadzieścia metrów i będzie prezentować nie tylko sochaczewską kolej wąskotorową o szerokości toru siedemset pięćdziesiąt milimetrów, ale nieco starszą kolej wąskotorową, która też tutaj w powiecie sochaczewskim działała, zbudowana w okresie pierwszej wojny światowej, kolej leśna w Puszczy Kampinoskiej o szerokości toru sześćset milimetrów, którą zbudowali Niemcy i z którą kolej sochaczewska łączyła się niejako, choć należy pamiętać, że to były dwie różne szerokości toru, na stacji stycznej w Piaskach Królewskich, o których już mówiłem kilkukrotnie, tam był właśnie ów tartak, który można było transportowane przez kolej leśną drewno przecierać i lub transportować takie przetarte do Sochaczewa, lub odbierać już bezpośrednio w tartaku tam właśnie w Piaskach Królewskich.
Tu zaczynamy powoli niebezpiecznie zahaczać o temat, po co w ogóle powstawały koleje wąskotorowe, jak działały, jaki był cel ich działalności, w jaki sposób funkcjonowały i dlaczego teraz już nie funkcjonują, dlaczego tak niewiele ich zostało i dlaczego właściwie no, znikają, naprawdę sukcesywnie znikają kolejki wąskotorowe, no, na przykład śladów kolejki, która przecinała, dosłownie przecinała z południa na północ Puszczę Kampinoską, no już Państwo raczej, raczej w samej Puszczy Kampinoskiej nie znajdą. Ale to jest temat na zupełnie osobną opowieść i na razie go zostawmy, bo padło już hasło pociąg retro. A pociąg retro to jest główny temat naszego dzisiejszego spotkania, bo ten pociąg właśnie zaczyna wyruszać w trasę letnią. Zaczyna się sezon i trzydziestego będzie można ruszyć na pierwszą wyprawę i to wyprawę w dodatku w dwóch wariantach, bo po raz pierwszy będzie można nie tylko zwiedzać Puszczę Kampinoską, ale też wybrać się do zupełnie innego miejsca, które nosi nazwę Śmiechominek. Co to takiego jest i jak w ogóle wygląda program trasy pociągu retro? trzydziestego kwietnia, początek sezonu.
Bardzo ważnym wydarzeniem, najważniejszym właściwie u nas w muzeum jest inauguracja sezonu turystycznego, które to oznacza, utożsamiany jest właśnie z sezonem kursowania rozkładowych pociągów retro, czyli wspomnianych przeze mnie zabytkowych pociągów, które tutaj właśnie przewożą klientów z Muzeum Kolei Wąskotorowej w Sochaczewie, czyli dawnej stacji Sochaczew Wąskotorowy, no właśnie w kierunku Puszczy Kampinoskiej, na skraj Puszczy Kampinoskiej do dawnego przystanku, obecnie stacji Wilcze Tułowskie. I teraz taki zwykły przejazd standardowy Zaczyna się o dziewiątej piętnaście odwiedzania przewodni-, z przewodnikiem skansenu właśnie tutaj muzealnego Muzeum Kolei Wąskotorowej, gdzie obejrzeć można właśnie nasze zbiory. Największy, największy zbiór taboru wąskotorowego w Polsce. Niektórzy mówią, że nawet w Europie, to jest trudno weryfikowalne. O dziesiątej trzydzieści pociąg odjeżdża ze stacji Sochaczew Wąskotorowy i jedziemy sobie na skraj Puszczy Kampinoskiej. Po drodze, jak już wspominałem, przewodnik, co mamy, co mijamy za oknem, opowiada o zabytkach, o historii Sochaczewa i ziemi sochaczewskiej. To też, ta usługa też została przywrócona w tym roku. Wcześniej w okresie pandemii COVID dziewiętnaście niestety z wiadomych przyczyn nie mogliśmy tego, tego elementu wycieczki wykonywać. Potem dojeżdżamy na jedenastą czterdzieści pięć właśnie do Wilcza Tułowskiego, na skraju Puszczy Kampinoskiej, wysiadamy sobie i idziemy na spacer z przewodnikiem, czyli trzeci element relacji tej przewodnickiej odbywa się właśnie w samej Puszczy. Tam jest spacer plus opowieść przewodnika ze szczególnym zwróceniem uwagi tutaj na kwestie ekologiczne, a, a także no, historię lokalną i tutaj ze szczególnieniem właśnie kolei leśnej w Puszczy Kampinoskiej, o której już kilka słów powiedziałem. Po czym o dwunastej dwadzieścia pięć znajdujemy się z powrotem w pociągu i wracamy sobie ponad kilometr do Tułowic, do stacji Tułowice. Tam z klientami wysiadamy i idziemy na bardzo atrakcyjną część naszej wycieczki, czyli na, do osady puszczańskiej w Tułowicach i tam odbywa się piknik. Ognisko, grill. Bardzo często tam też są robione przez nas różne lekcje plenerowe, zajęcia, atrakcje. Tak też będzie zresztą podczas inauguracji sezonu turystycznego, że z uwagi na stulecie, które w tym roku obchodzimy, a obchodzimy je tak, że każde wydarzenie ważniejsze odbywa się, nie, nie świętujemy go tylko jedną, jedną imprezą, ale z uwagi na rangę dla nas tego wydarzenia, dla kolei sochaczewskiej, każde, każda impreza plenerowa jest, odbywa się pod wspólnym mianownikiem właśnie tego stulecia i tak też będzie w inaugurację, gdzie właśnie te atrakcje na polanie nad rzeką Łasicą w Tułowicach, gdzie będzie piknik, który my przygotujemy jako tutaj i przewodnicy, i edukatorzy.
No to właśnie będą atrakcje, gdzie merytorycznie będziemy nawiązywać do historii kolei sochaczewskiej. Będą kolorowanki taboru związane właśnie z kursowaniem na kolei sochaczewskiej, sklejanie modeli naszych dwóch lokomotyw kursujących obecnie na kolei sochaczewskiej, ale jedna z nich, mowa o parowozie P X dwadzieścia dziewięć siedemnaście zero cztery, to jest również lokomotywa, która już przybyła do nas w okresie właśnie ostatnim roku funkcjonowania kolei sochaczewskiej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Zresztą trzeba dodać, że jest to obecnie jedyny czynny parowóz w województwie mazowieckim. On właśnie znajduje się tutaj w Sochaczewie i w niektóre dni pociągi rozkładowe będą prowadzone właśnie tymże parowozem z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, parowozem produkcji polskiej, zbudowany w Warszawskiej Spółce Akcyjnej Budowy Parowozu właśnie w tymże roku. Wracając do atrakcji na Polanie podczas inauguracji trzydziestego kwietnia będzie również można wziąć udział w grze terenowej Poznaj Muzeum Kolei Wąskotorowej w Sochaczewie i ta gra terenowa też pozwoli tutaj najmłodszym i nieco starszym miłośnikom kolejnictwa ugruntować sobie wiedzę o dziejach kolei sochaczewskiej, o naszym taborze, o, też o okolicy Sochaczewa, o samym Sochaczewie, czyli tę całą wiedzę, którą przekazujemy w trakcie, w trakcie i przekażemy trzydziestego kwietnia, ale, ale też będziemy przekazywać w dużym stopniu podczas kursowania właśnie pociągu retro w trakcie całego sezonu właśnie kursowania tegoż pociągu.
Przepraszam, wejdę panu w słowo. Dla kogo to jest przede wszystkim propozycja? Bo z tego, co pan opowiada, to po pierwsze dla miłośników kolejnictwa, dla ludzi, którzy interesują się dawną techniką i generalnie pociągi to jest ich konik, ale chyba nie tylko, bo zdaje się, że dla, że generalnie to jest taka propozycja familijna chyba.
No tak, to jest, mamy wiele, wiele różnych typów klienteli, można powiedzieć, która nas odwiedza, tak może nie brzydko mówiąc technicznie, naszych gości po prostu. Więc oczywiście przede wszystkim nasze muzeum jest skierowane do miłośników kolejnictwa, do miłośników dawnej techniki. No, bo oczywiście miłośników kolejnictwa w wąskotorowym wydaniu głównie, bo, bo to jednak są nieco inne pojazdy, nieco inna specyfika, specyfika kolei wąskotorowych pod kątem ich porównania do kolei normalnotorowych bądź szerokotorowych. Ale tych klientów w Polsce lubiących muzea techniki, przecież to nie tylko muze, muzea, muzea związane z kolejnictwem, ale też i inne muzea, czy, czy, czy osoby, które kochają koleje wąskotorowe i są znawcami tematu, miłośnikami. Tych osób nie ma, nie ma w Polsce aż tak dużo.
No, jest oczywiście cały segment turystów z zagranicy, bo to też jest dziedzina kolejnictwo, kolejowe, które w różnych częściach Europy rozwija się bardzo, bardzo prężnie, ale gro naszych klientów, większość, to są po prostu rodziny. Rodziny, które chcą miło spędzić czas i dlatego nasza oferta jest tak naprawdę wieloaspektowa. Ona jest skierowana, staramy się działać na, wie, na wielu frontach i różnymi kanałami docierać do różnego typu klientów. Z jednej strony szkoły z uwagi na ofertę lekcji muzealnych. Tu mamy tematykę bardzo, bardzo różną, bo to jest kolejnictwo, kolejnictwo w wąskotorowym wydaniu, ale również pojawiają się i wątki związane z historią lokalną i z ekologią. Jest zresztą osobny blok lekcji zaaranżowany w tym roku przez nas na stulecie właśnie kolei sochaczewskiej. Specjalnie zaaranżowany, żeby przybliżać historię naszej kolei w tym właśnie szczególnym dla nas roku stulecia. Natomiast sama wycieczka, no to jest po prostu bardzo ciekawe takie wydarzenie na cały dzień. Relatywnie jeszcze pewnie nie aż tak drogie. Sochaczew jest miastem niedaleko Warszawy, więc w centrum Polski położonym, więc daje szansę, żeby no, nie było do nas tak daleko z różnych części kraju. I też dzięki temu być może, że ta oferta jest dosyć ciekawa, to jest taki, taka oferta bardzo, o charakterze bardzo rekreacyjnym, to być może, że, że, że udaje nam się też tę, tę klientów przyciągać i tak naprawdę do momentu dwa tysiące dziewiętnastego roku, od dwa tysiące piętnastego, kiedy czterech pracowników merytorycznych nowych zostało przyjętych, o czym wspominałem, no to udało się tę frekwencję zwiększyć znacząco, bo zaczynaliśmy od mniej jak piętnastu tysięcy ludzi rocznie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, przedpandemicznym, ostatnim takim pełnowartościowym, było to trzydzieści trzy tysiące ludzi rocznie w naszym muzeum, także, także widać, że ta oferta no, trafia do, do szerszego grona klientów i ta turystyka, rekreacja połączona z, mamy nadzieję, dość przyjemnie prezentowaną historią i kolei wąskotorowych, ale i historią lokalną, pozwala tutaj jednak przyciągać do Sochaczewa nieco więcej osób, nieco więcej klientów, nieco więcej turystów.
Nie powiedział Pan jeszcze nic o śmiechominku, a myślę, że to akurat w kontekście rodzin jest dość istotne, ale informacje na ten temat znajdą Państwo na stronie internetowej Stacja Muzeum Sochaczew. A ja chciałabym zapytać o jeszcze zupełnie nową ofertę, która pojawi się, co prawda nie na tę najbliższą majówkę, tylko na trochę dalszą, bo premiera dwudziestego szóstego maja i to jest bardzo ciekawa oferta, nie zupełnie dla rodzin, chyba głównie dla osób, które interesują się robieniem fotografii w ciekawych miejscach i to zarówno instagramerzy, jak i miłośnicy robienia filmików będą mieli okazję przejechać się pociągiem motorowym i zatrzymać się, bo będzie dziewięć postojów, specjalnie po to właśnie, żeby porobić zdjęcia w najbardziej urokliwych miejscach na trasie kolejki wąskotorowej. Co to takiego jest za wydarzenie i jak często zamierzają Państwo takie pociągi wypuszczać?
To, to wydarzenie jest związane z naprawą główną naszych dwóch wagonów motorowych, bardzo cennych pojazdów, wagonu M B D sto dwadzieścia sześć, jeszcze z okresu przedwojennego, z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku i wyprodukowanego w Lisewie po adaptacji wagonu pasażerskiego w latach pięćdziesiątych, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku M B D jeden sto trzydzieści. Oba te wagony były wagonami czynnymi już przed naprawą główną, ale wymagały naprawy głównej. Udało się tę, tę naprawę wykonać i pojawiła się w takim razie szansa na właśnie zaaranżowanie takich składów skierowanych, składów przede wszystkim nie tak, nie tak dużych jak te składy
Jak składy pociągu retro zapewne chciał Pan powiedzieć, ale coś się stało i rozłączyło nas. Hmm. Internet nie wytrzymał tego, współczesna technologia nie została doścignięta przez kolejkę wąskotorową. Naszym gościem był pan Łukasz Popowski. To ja tylko pozwolę sobie dopowiedzieć, że bardzo ciekawa oferta pociągów motorowych wystartuje dwudziestego szóstego maja i będzie można w sezonie letnim trzykrotnie co najmniej się przejechać taką kolejką. Kolejka zatrzymywać się będzie w różnych miejscach, na przykład na mostku na Utracie, na tak zwane fotostopy. Dziewięć fotostopów zaplanowanych w trakcie takiego kursu. To jest okazja do tego, żeby porobić no naprawdę urokliwe zdjęcia w otulinie Puszczy Kampinoskiej, w otulinie Kampinoskiego Parku Narodowego. I to jest fantastyczna okazja, żeby też poznać Mazowsze z trochę innej perspektywy niż na przykład rower czy, czy własne auto. Czy jeżeli ktoś woli poruszać się na przykład po okolicach Puszczy Kampinoskiej piechotą, to właśnie z wysokości własnego, <laughs> z wysokości swojego wzrostu. Także proszę Państwa, wszelkie informacje na temat oferty Muzeum Kolei Wąskotorowej w Sochaczewie znajdą Państwo na stronie muzeum. Serdecznie zachęcam, żeby zaglądać i na stronę Stacja Muzeum, Stacja Muzeum Sochaczew i na profile mediów społecznościowych. Również mnóstwo informacji na temat tego, co się dzieje na terenie Mazowsza, znajdą Państwo w naszych mediach społecznościowych, no i w naszym serwisie Dzieje się na Mazowszu oraz Moda na Mazowsze, do którego serdecznie Państwa zapraszam.
Kolejne spotkanie już za tydzień i będziemy poznawać kolejne strony Mazowsza, bo to jest miejsce niesamowite, ogromny teren i wbrew pozorom wcale nie nudne, naprawdę. Zapraszam Państwa serdecznie, a dziś dziękuję już za uwagę.